Że jest miłość przeczysta, cała piękna i twórcza, która serca zakątki najciemniejsze otula. Że jest miłość łaskawa, pełna czułej dobroci, która inność rozumie, błędy wszelkie wybacza. Że jest miłość cierpliwa, nieugięta i ufna, czekająca z nadzieją na tęsknoty spełnienie. Że jest miłość, w to wierzę, że to nieba przedsionki, kiedy człowiek przed innym się otworzyć nie lęka.